Co było na początku?
Na początku, ojejciu, Adam i Ewa. <laughs>
Co byś napisała na pasku w telewizji?
Kinga Sawczuk zrobiła szarlotkę, udało jej się bez spalenia.
Dokąd tupta nocą jesz?
Nocą sobie tupta po jabłuszka, mimo że ich nie je.
Czego zdecydowanie nie możesz sobie odmówić?
Słodyczy.
Czy służba wojskowa powinna być znów obowiązkowa?
Nie, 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 nie. Przynajmniej nie dla dziewczyn.
Uważam, że wegańskie jedzenie jest...
Dobre, chociaż kocham mięso.
W jakim najdziwniejszym miejscu spałaś?
Najdziwniejszym nie wiem, ale spałam kiedyś w samochodzie i w takim dużym namiocie, ponieważ byłam na obozie harcerskim.
Gdy byłam mała, myślałam, że...
Że Mikołaj, święty Mikołaj istnieje. Istnieje, przepraszam. Istnieje.
Jakie masz hasło do maila?
Kinga jest fajna i lubi pierogi ruskie.
Kim była twoja pierwsza miłość?
Pierwsza, ojejciu, Justin Bieber. Do teraz jest.
Czy masz znajomych homo sapiens?
Oczywiście wszyscy.
Jeśli nie teraz, to kiedy?
Teraz.
Z czego mogłabyś prowadzić szkolenia?
Z TikToka.
Kiedy ostatnio zrobiło ci się głupio?
<laughs> Teraz, ponieważ mówię same głupie rzeczy.
Jak pachną hipsterzy?
<laughs> Hipstersko.
Od jakiej głębokości kończy się patelnia, a zaczyna się rondel?
Nie rozumiem pytania.
Czy zero jest, czy zera nie ma?
<laughs> Jest.
Gdybym mogła być dniem tygodnia, to byłabym...
Sobotą.
Jeżeli obeszłaś jezioro, to jezioro zostało...
Tak, wciąż jest.
Na grubym czy na cienkim? I łagodny, ostry czy mieszany?
Na grubym i czosnkowy.
Na czym zarobiłaś swoje pierwsze pieniądze?
Na działalności w internecie. Nie, na wiśniach. Zbierałam wiśnie. <laughs>
Jak umarło Morze Martwe?
No po prostu sobie było i umarło, no niestety.
W mojej lodówce zawsze jest...
Jak się przeprowadziłam do Warszawy, to prawie nic nie ma.
Czy łysi powinni myć głowę szamponem czy mydłem?
Myślę, że mydłem
A jak nazywa się samiec biedronki?
Biedroniec.
Kiedy i co zrobiłaś dobrego?
Dałam bułkę starszej pani, która no, sprzedawała takie maskotki na patelni. Było mi jej bardzo szkoda.
Czy jabłko Adama byłoby dobre dla wegetarian?
A no nie wiem, muszę spróbować. <laughs> Boże.
Gdybyś miała wypowiedzieć ostatnie zdanie do świata, a potem zniknąć, to co by to było?
Nigdy się nie poddawajcie. Nigdy.
No to znikaj, pa!